Gwałcić. Bo ty, chodź Manka, muszę cię zgwałcić, ja tak słyszałem, ale okej.
Muszę cię zważyć.
A nie zgwałcić? Gwałcicielu?
Ciebie zaraz zgwałcę.
Gej! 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 Gwałcisz mnie! <laughs> Spierdalam!
<laughs> Żartowałem.
Okej. Dobrze.
Więc dobrze.
Spawn.
Więc wyłączymy.
Ja sobie jeszcze zrobię diaksowe buciki i hełm.
Wyłączymy.
Będę bezpieczniejszy.
Okej. A więc teraz przechodzimy tutaj na spawna i chciałbym się z wami pożegnać, ponieważ niestety kończę.
Ja idę na dwór. <laughs> Nie, mam VIPa.
Ponieważ niestety kończę mój żywot na tym kanale. Niestety. Więc żegnajcie. Żartowałem! Chodź, nagrywamy.
A, tam jest wyjście na spawn, czekaj. No czekaj, czekaj, ja...
Dobra, chodźcie tutaj. Mam 5 diaksów.
Wiemy o tym, jak dzisiaj byliśmy w Chinczolą. Widzę!
Bijemy ich, bijemy ich! No, bo na luzie kasa wleci przez nic.
No i teraz nie dostajemy 50 zł za VIPa, tylko dostajemy 75 zł!
Fuck, sorry! Podpaliłem cię!
75 zł dostajemy.
Mam 5 diaksów.
Jak dzisiaj byliśmy w Chinczolą.
Nie, bo ja nie jestem wertezem. <laughs>
Nie no, ale w ostatnim odcinku przed, no to nie miał dobrego głosu jak po śmietankowemu i było tak słychać jak Vertez i ktoś...
Giń! Dobra. No, chodź tu na dół. Mam 5 diaksów.
Jak dzisiaj byliśmy w Chinczolą.
Teraz powiem wam prawdę. Teraz powiem wam prawdę i to bolesną. Kuban Play Games to Vertez, a Vertez to pan Śmietanka.
Prawda?
Żartowałem.
Czemu kłamiesz?
Żartowałem.
Nie wierzysz w duchy i dlatego.
Żartowałem. Nie, bo będziesz, że Kuba podszywasz się pod Verteza. Mam 5 diaksów.
Jak dzisiaj byliśmy w Chinczolą. <laughs> Mówimy o tym?
<laughs> Dobra, chodź na arenę. Dzisiaj, <laughs> dobra, chodź, ale chodź tam. Jesteśmy w takim sklepie, nie?
Chińskim.
To jest taki chiński sklep, nie? I my sobie tam oglądamy, oglądamy, nie? I tam taka babka wychodzi, wkłada sobie sztucznego cycka pod bluzkę i się pyta, taki wielki, nie?
No i się nas pyta, czy my czy...
Ona się nam pyta.
Nie, jak to było?
Ona się pyta, czy coś sądzicie o kobietach tych gabarytów? A my taka beka.
Nie, ona nas się pytała, czy ładne są jeszcze.
Mam 5 diaksów.
Jak dzisiaj byliśmy w Chinczolą.
Mam 5 diaksów.
Jak dzisiaj byliśmy w Chinczolą.
Mam 5 diaksów.
Jak dzisiaj byliśmy w Chinczolą.
Seksowy!
Ło! Kto to jest?
To jest!
Jakie emocje! Spartar, profesjonalna gra w bierki.
A właśnie ja na ten wyjazd biorę bierki.
Artyst.
Zapraszam na naukę.
Mam 5 diaksów.
Wiemy o tym, jak dzisiaj byliśmy w Chinczolą.
O, ja biorę telefon, kilogramy muzyki i słucham.
Kilogram muzyki!
<laughs> A poza tym biorę piżamę. Żartowałem, tylko spodenki od piżamy.
To ty tam będziesz nago spał?
I... Nie no, wezmę jakąś... Mam 5 diaksów.
Jak dzisiaj byliśmy w Chinczolą.
Jeszcze raz. Sponsorem VIPa jest Spartar. Profesjonalna gra w bierki.
Sorry, VIPa jest Sparta, profesjonalna gra w gierki.
No właśnie. Dzięki niemu mam VIPa! Dziękuję. Już koniec przemowy. I chodź, lecimy się teraz nawalać w tej.
Ale nie bierzemy już.
Mam 5 diaksów.
Jak dzisiaj byliśmy w Chinczolą.
I w którą stronę? W lewo czy w prawo, czy w prawo, czy w lewo?
Do góry, do góry!
<laughs> Ej, czuję, że z tego odcinka będziemy musieli zrobić funny moment. Mam 5 diaksów.
Wiemy o tym, jak dzisiaj byliśmy w Chinczolą. Gdzie ty jesteś?
Gdzie ty jesteś?
Tepaj się, ty!
Kurde, enchanty na zbroi!
No nie, wracamy na serwa.
No ja co?
Okej, krótko.
Mam 5 diaksów.
Jak dzisiaj byliśmy w Chinczolą.
Ej, ale kurde, sikać mi się chce. Ej, czuję, że z tego odcinka będziemy musieli zrobić funny moment.
Czekaj, ej, nie umiem pisać.
Mam 5 diaksów.
Jak dzisiaj byliśmy w Chinczolą.
To jest 81 odjąć 62.
Nie wiem. Ej, Kuba, co ty powiedziałeś do psa?
Bo muszę ją zważyć.
Zważyć? A ja myślałem, że zgwałcić. Bo ty, chodź Manka, muszę cię zgwałcić. Ja tak słyszałem, ale okej.
Muszę cię zważyć.
A nie zgwałcić? Gwałcicielu?
Ciebie zaraz zgwałcę.
Gej! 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 Gwałcisz mnie! <laughs> Spierdalam!
<laughs> Żartowałem.
Okej.
Jakie emocje. Spartar, profesjonalna gra w wierszy.
A właśnie ja na tym gra biorę wierki.
Ale to jest.
Zapraszam na naukę.
Kuba, a my się mówimy o tym, jak dzisiaj byliśmy w Chinczolą?
Mam 5 diaksów. No chyba cię coś pogięło.
<laughs> Nie idę, bo mam VIPa! <laughs>
<laughs> Właśnie teraz.